Czy Zbigniew Ziobro jest już w Polsce?
Jest na Węgrzech.
Jest na Węgrzech, to został.
Prawdopodobnie jest na Węgrzech. Został, musiał przedłużyć swój pobyt o jeden dzień.
A co się stało, że musiał przedłużyć?
Otrzymał telefon z kancelarii pana premiera Viktora Orbána. Pan premier zaprosił go. To nie było przewidywane spotkanie, nie było planowane. Zaprosił go na spotkanie, które odbyło się dzisiaj po południu. Zresztą chyba zdjęcie jest z tego spotkania, które opublikował
Nie, zdjęcie to jest od kilku godzin w sieci, tylko bardziej zastanawiam się, zdjęcie też mogło być zrobione wcześniej, a pytanie gdzie?
Viktor Orban. Nie.
Nie.
Nie, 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 nie. W żadnym razie.
Tak jeden do jednego.
Dzisiaj po południu odbyło się to spotkanie. Ono trwało długo, według mojej wiedzy. I w czasie tego spotkania, tak jak pan minister zresztą w swoim twicie poinformował, rozmawiano na różne tematy. Także na temat reżimu, który w tej chwili jest w Polsce, ale Polska będzie kiedyś suwerenna.
Reżimu?
Reżimu. Reżimu, panie redaktorze, mówię to wprost, reżimu.
Ja nie mogę.
Dlatego, że w tej chwili mamy do czynienia z sytuacją bardzo niebezpieczną. Idziemy w kierunku dyktatury.
Polityka bez cięć, bez komentarzy, tylko fakty. Zostaw.